Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj tradycyjnie otwieranie. Znaczy nie tak tradycyjnie, ale...
Też wczoraj sprzedaliśmy jednego koguta Brahmy i kurkę mix tam od ba babci łaziły se.
Więc jeszcze jeden, najprawdopodobniej jeden kogut Brahmy został do sprzedania.
No. Jak to, no. Jak to oglądać, to jest chyba sprzedany. Znaczy no nie wiadomo, jeszcze musimy się dowiedzieć, bo jeszcze nie wiemy jeszcze jak to będzie mamy, ale... A ta kurka Brahma siedziała, to też jest na sprzedaż już z kogutem tym jednym, bo y, miała te jajka i zostały jej trzy nioski, dwa jajka Brahmy umarły i tam jedno zbiła, więc daliśmy kochin kochince i miała za to nie wykorzystała, więc na sprzedaż idzie. Ten nie siedzi na jaj, ten nie siedzi w gnieździe, bo tam jest. A nie, jednak nie. No. No, no dobrze. Bo ona koczy, to tam może, znaczy już właśnie jak, jakby się krój, to raczej już nie będzie siedzieć. Chyba że na przykład by się krój właśnie jeden dzień, na przykład dzisiaj. Ale nie mam sobie. Puszki są, a się no, wszystkie właśnie liczyliśmy, ale raczej są.
Są trzy, sześć, dziewięć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
Która? Nie wiem, ta jedna w misce. Nie wiem.
To tylko podniosę podbierak.
Ten jest znowu tu parzący, prawie były. Ale musiał, a kurde, ja nawet czułem na włosach. A wczoraj jadłem z miski tam z ręki, aż no mi, ale dodałem dzisiaj.
O, jeden bażant.
Zobaczymy, u... może na odcinku wam byśmy pokazali, jak to może robią. Tylko nie wiadomo, czy się będą chciały, bo mają te jedzenie już. Albo po prostu w inny dzień, jak będzie na przykład pusto, to pokażemy, bo one jak będą chciały im się jeść.
No, to wtedy pokażemy wam, jak oswoiliśmy papugi. Nie no, nie oswoiliśmy ich, tylko jakoś tak po prostu się nauczyły do nas, że się nas za bardzo już tak nie boją. Znaczy jak idziemy tu w ich kącik, to od razu uciekają. Ale jak na przykład idziemy z jedzeniem, to nawet nam na misce siadają. Znaczy mi nie wiem, bo jeszcze nie sprawdzam, to jeszcze wam pokażemy resztę bażantów.
A też będziemy zmieniać u kaczek wodę w basenie. Ale to nie będziemy nagrać, to nie wiem, co kogoś zainteresuje.
Wczoraj ten bażancik tak fajnie śpiewał. Yy, nie wiem jak to, nie wiem jak ten wam to powiedzieć, jak on to robił, bo nie umiem naśladować tych dźwięków. Może kiedyś się uda nagrać.
Świe śpiewał nam piękny świat.
Tutaj widzicie, że jest wysprzątane wszystko ładnie.
No, są trociny. A się ubrałem tak nie widać, że jest sprzątane aż, bo, bo z tych gniazd tam leżą tutaj trochę tej słomy. A tam było trochę brudno, no ale...
Idzie bażancik. No.
Ale tutaj wszystko jest wykopane i tutaj daliśmy jeszcze trociny, a na zimę po prostu jak gdzieś zimniej to dołożymy słomy. Bo później się będziemy ostatni raz, a się ostatni raz, no, że w tym roku ostatni raz będziemy przed świętami sprzątać. Bo to zawsze tam przed świętami jakoś wypada. Znaczy no zawsze, zawsze chcielibyśmy przed świętami, żeby to jakoś wyglądało, bo tam jakieś chcieliśmy zrobić ozdoby <laughs> w szpiku na święta, ale nie wypaliło. Ja się nie wypalił, bez sensu teraz tam no. Brachemki już się nauczyły do siebie i wszystko tam się już nie dziebią, więc fajnie, bo teraz jajka jeszcze znoszą brachmy, ale i tak już nie będziemy brać. A się wczoraj jeszcze ostatni raz brałem do lęgów, jakby coś usiadło, bo jeszcze mogło być zanoszone, ale dzisiaj już będę brał po prostu jedzenie, bo już tydzień minął, więc brachemka dopiero od kogoś powinien dopiero zacząć w marcu deptać. Teraz jest już raczej samiec, bo tak wygląda.
Nie wiem.
To ma takie oczy, takie żółte, takie wszystko. Dużo, trzeba zrobić zdjęcie jakoś tam.
No to później zrobimy. No, po odcinku. No, jak kogu, kogucik zostaje ten, ten co tam jest w jedzeniu, znaczy w tym,
No raczej wychodzi. Tak no, że zostaje, ale że na sprzedaż.
do, do sprzedania i tamta, ta po lewej stronie ta czarna.
Ta gruba.
Tamta. Tak uciekła.
Wygląda, nic nie chowa, do kurczaków to na sprzedaż. Ta brachemka najlepsza kwoka, ta czarna. To wszystkie wychowa te dziewięć, no teraz zostały cztery, bo zostały cztery, bo pięć sprzedaliśmy i sześć, bo wczoraj jeszcze jednego.
Teraz będzie tamta. Dobra, to idziemy już tam do drugiego kurnika.
Dobra. Już mamy. A dzisiaj stanął się cud, bo wczoraj ta kura tamta żółta, to coś miała z nogami, nie mogła chodzić w ogóle. Trzeba ją było brać, nie mogła się na grzędzie. A dzisiaj widzicie, se łazi i je wszystko, więc cud. Cud natury. Bo ta kurka, co tu na grzędzie siedzi, to jest taka jest trochę gorsza, ale może też jutro będzie cud, że będzie zdrowsza. Ale, bo ona chodzić może, tylko tak dycha śmiesznie. Aż tak, że nie, że dycha tak, że łapie powietrze, tylko tak ciężko jakby oddycha.
To wszystko przez ten słonecznik Boży.
<laughs> Tamta kurka też ma wszystko dobrze z okiem, ta porcelanowa. Tam też dwa kurczaczki coś miały z okiem, to jeden już tam coś ma, a jeden, no, je, jednemu się poprawiło, tylko już tam gorzej widzi, ale już oczy ma szeroko otwarte. A tam zaraz wam pokażemy, może będą lęgi, więc teraz będę, nie, on będzie otwierał kokę.
A to zobaczmy tylko, czy kwoka chodzi.
Chyba nie chodzi.
Nie chodzi, to pójdziemy najpierw tam otworzyć. Bo te negusy nie wiem, czy to wyłażą, czy nie wyłażą. Zaraz zobaczymy.
Nie chodzi.
Powoli wyłażą te negusy.
Teraz we wtorek i środę będziemy mieli kolejne unboxingi do nagrania. Bo znowu żeśmy se coś kupili dla kurek.
No też ma taki katar trochę, ale nie jest taka, że jakoś mocno osłabiała, ale mam nadzieję, że będzie zdrowa, no bo to jest właśnie taka pierwsza splash kurka, która się nam się wylęgła. A też y, mamy troszeczkę junior i senior, więc to jest senior, teraz wychodzi, a tam był junior. A junior jest ładniejszy, taki bardziej kolorowy, znaczy kolorowy, no taki bardziej ten.
Tylko że niestety teraz trochę chory jest, mam nadzieję, że nic się nie stanie.
No i teraz się nauczyłem, ostatni raz już nie trzeba je brać, tam się już nauczyłem.
No teraz podejdziemy tam. Zobaczymy, czy już się zaczyna lęk.
Widzicie, lemiku jeszcze nie, nie są chętne.
Już idź. Tu już się...
Też teraz.
Widzicie, że tu pod światło jest takie, jest, jest dziwny ten ekran, ale niedługo już na szczęście będzie dobry, bo już jest... Yy, szybka już jest, tylko teraz jak będę miał czas, to muszę ją zamontować.
Ale może coś być, bo jak, jak chodzi, ona zawsze chodziła. Tylko też te nioski ma, więc może te nioski się wylęgły. O, coś jest, ale nie wiem, czy to żywe, czy nie. A nie, to piórko. <laughs>
A jednak nic nie ma jeszcze.
Ale nadziubane jest, widzę. Jedno na pewno.
W tą stronę. To sprawdzimy szybko. Tu jest nadziubane, bo już widać. To nie wiem, czy to są skorupki, czy to jest nadziubane. Jest nadziubane.
Nie, to jest tak lekko.
Sprawdzimy te duże.
Nioski nie. A te nioski prześwietlimy, bo wczoraj były zimne i nie było widać.
To jeszcze nie jest. To jest.
To jest, no bo to wczoraj akurat było w komorze, bo to widziałem, a te dwóch nie widziałem.
Sprawdzimy to. Nie wiem, czy widać w kamerze dobrze.
Tu jeszcze nie.
Weź patrz, przestań, bo
No te nioski mogą być trochę opóźnione, bo...
tu jest.
No.
Tak, nie wiem, czy widać. Taka słaba. O, jest.
No wszystkie są tak lekko, a wszystkie nie wszystkie, ale większość jest tak lekko nadziubane. A jedna, jedno jajko ma tak z boku komorę śmieszną, nie wiem właśnie to co jest to właśnie, bo tak coś takiego, jajko takie brązowe było.
To jeszcze nie jest.
Bo wczoraj powinien być lęk, no ale widzicie, znaczy może też przez to, że zimniej, bo ta kura tak długo nie łazi, więc...
To też jeszcze nie jest.
Ciepłe są wszystkie?
No.
To była też nie, jeszcze.
To też jeszcze nie.
To była też nie jeszcze. To chyba cztery albo pięć jest nadziubanych.
Cztery albo pięć, jedna nioska chyba cztery albo trzy jajka, tamtych nie wiem, nie.
To było któreś te, te, te z cztery jajka są nadziobane.
No. Ale dzisiaj raczej jeszcze nikogo nie będzie. Żadnego krzaczka. To jeszcze prześwietlę te nioski. Pozobaczymy, bo ktoś mówił, że tak będzie, aż no jedna na pewno, bo jest nazwana, ale te dwa. Co, brązowe?
To nie widać, czy jeszcze światło.
Tak słabo widać. Nie da, nie wiadomo, czy się rusza, czy nie, bo tak jest blisko komory. A to jest przybliżę.
Tu czarna jeszcze chyba śpi.
Nie wygląda na umarłe, więc nie będę.
Niebieska se łazi. Tutaj maluszki. Ale te se zostały, ale reszta wyszła na dwór.
Też chyba nie jest umarłe.
Ten tylko nie wiem, czy już nie jest taki ślepy, bo ma coś z oczkami. Te są normalne.
O, ten kurczak to jest z boku jest w komorze, jest mocno. No chodźcie, bo dobrze nie widać tą komorę. Patrzcie. Tak mam komorę z boku. To jest... Tu ma dziób gdzieś. Widać.
Nie widać.
I...
O, teraz.
O, o patrzcie, bo tu jest normalnie taka. Tu ma jakąś komorę, jest jakaś śmieszna. Pierwszy raz tak coś. O właśnie, jest pewnie nazwane po prostu, ale wszystkie są w komorze, tam to nie jest. Ale to już tak.
Tu nasz cały asortyment. Tu pa paszy mamy na szczęście jeszcze dużo. Bo pasza drogo. <laughs> Tu możemy wam jeszcze pokazać, bo nie wiem, czy pokazywaliśmy. Teraz mamy inną karmę do papug. Taką jakąś. Znaczy, my jej nie kupowaliśmy, tylko tam na, <laughs> na tym.
Kupiliśmy na sielance.
Na, no, na sielance.
Na sielance.
Znaczy, no my nie kupiliśmy, tylko tam yy, <laughs> tata nam kupił. No tak jakoś. No bo to dużo, jak, nie wiem, czy to jest owiec, czy co to jest jakieś takie.
No takie drugie to jest, a takie krótkie to jedliśmy kiedyś. A ten, a tam to kupiłem te, te wszystkie jajka, to wszystkie są w komorach, jedno tylko nie jest. Tylko dwie nioski i jeden kogut nie są w komorach, więc, ale się ruszają. Znaczy nioski nie wiem, czy się ruszają, ale obumarłe, no obumarłe nie wyglądają, więc.
Się później schował, bo teraz będę miał ciężko. A tam chyba kukurydza nie ma, więc...
Hmm.
Jak można za jakiś czas może stać słodko, ale... Ale ten.
Niedługo mam nadzieję, że nam się uda nagrać to obrączkowanie. Bo tak, tak mówiłem o tym obrączkowaniu, a w sumie nic nie zrobiłem, żeby to zrobić.
Już duplo właśnie. A też teraz nie, może dzisiaj będzie musana kukurydza, bo zobaczymy. Znaczy no dopiero wjeżdżać, zobaczymy, czy w ogóle można. I ten, tu może już, znaczy nie będziemy tego robić odcinka, ale wam pokażę, ile nazbieramy z ziemi jakby ten.
Znaczy, no jak będziemy sami, to wam po pochwalimy się, nie? Jak umiemy zatorem jeździć. <laughs>
No, ale ten, ale tak to... Mam nadzieję, że trochę też będzie, bo żeby na zimę tylko najgorsze, żeby nie było szczurów znowu tam, bo wtedy nam połowę wyżarły tej, tej kukurydzy.
No wtedy to teraz byśmy mieli kukurydzę, tylko że nam wyżarły dużo.
Znaczy może teraz nie może jeszcze, ale jeszcze, ale tak do tego mówię, tak do września może nie no, nie, nie wiadomo, ale trochę jeszcze powinno być. To jeszcze lęgi chcieliśmy pokazać, ale to dobrze nie nagraliśmy lęgów, bo no nie ma nic, <laughs> więc no jutro raczej będą, no ale jutro dopiero będzie odcinek, jak już to po południu, bo jutro ja będę raczej w domu, bo, <laughs> bo ją wysyłkę trzeba.
No. No, bo nie ma nic. Ale w kinie. <laughs>
A zawsze jeden z nas zostaje, bo tam babcia albo coś, to lepiej nie, bo to.
Bo jeszcze jej się pomyli i...
A to musimy też pajęczyny zebrać, bo to zapomnieliśmy, jak się braliśmy. Bo to u Brahmy wzięliśmy. Tu też tam masz. I ten. <laughs> Pokazuje na mnie, a myśli, że ja co, jestem.
Ja tam zdejmowałem, tamtym.
<laughs> No ale to tamtym tam u ciebie.
Tamtym. <laughs> Nie, wszędzie.
Ten. Więc lęgi tam powinny być jakieś osiem. Osiem jajek ma kochinka swoich, a reszt trzy nioski, więc... I ten, <laughs> chyba trzy słabo są i pięć kochinów, bo tam coś tam, chyba dwa jaja nie zalężone były.
Bo Brahma <clears throat> nam tam siedziała i później przestała.
Ale mamy brahmy tam, gdzie świnie, tam nioska wylęgła i miks. Brahmy tam mamy cztery brahmy u jednej nioski i dwie nioski. I u tej miksa, tej takiej białej, co nie wiem, może pamiętacie, to, to ma sześć brahm i nie wiem, czy dwie nioski też właśnie, czy trzy nioski, ale ona ma tam trochę gorsze te brahmy, takie, że trochę bardziej osowiałe, ale tamto ma zdrowie, bo tamto ma cztery czarne brahmy, ta nioska ta ma chyba dwa, trzy kuropatwene, niebieską i dwie czarne. A pierwszy raz mamy niebieską, więc zobaczymy, co to będzie z tego, jak się wychowa. Bo niebieskie to <laughs> może być duży.
I tak się nie spodziewałem, że takie będzie zainteresowanie na Brahmy.
A trzeba jakbyśmy warkę tych dorosłych, tych starych, aż starych no, dwuletnich to właśnie nic nie pytał się o nie, a tutaj widzicie, te młode już zeszły jak ciepłe bułeczki.
A to te stare jakbyśmy mieli i byśmy za ściela... sielankę, sielankę, to mi się wydaje, że byś poszły.
No bo na sielance nie było żadnych brahmy, tylko były te właśnie najczęściej albo kochiny karzełki, albo te, no wiadomo, tam nioski, takie, a z ozdobne to kochiny karzełki albo silki.
Tam co wiadomo, były czubatki. I, i ten takie tam kanatki i biegusy.
Baż bażanty też były jedne, tam dwa samce. Akurat jak my byliśmy, pawie też, pawie też były, ale jak były trzymane, to szkoda go dać.
Feniksy były. Na Feniksami się, na Feniksami się zastanawialiśmy, ale mówimy, że mamy koguta.
Bo tam jak pawie przywieźli, to takie przywieźli, że lepiej tego nie komentować.
Jest no ładne, tylko że zapakowane tak w worku.
Dobra, to my już wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.